To jest nagroda Stowarzyszenia Filmowców. Ja nawet znalazłem swoją, jak wybierałem się, legitymację Stowarzyszenia Filmowców. I ja mam legitymację numer sto siedemdziesiąt dwa.
Przyznam szczerze, że, że wiadomość, że coś takiego mnie, że tak powiem, że mnie dotknęło, zdziwiło mnie, bo całe moje życie nie polegało na tym, żeby budować sobie jakieś pozycje, czy jakieś takie, znaczy takich zamierzeń w ogóle w życiu nie miałem.
Przede wszystkim byłam bardzo zaskoczona, bo ja już nie pracuję od dziewięćdziesiątego roku, więc to już jest ho, ho i trochę. I myślałam, że już wszyscy o mnie zapomnieli. A tu się okazało, że jednak nie.
Przede wszystkim chciałem e, naszym tegorocznym laureatom podziękować bardzo serdecznie za wszystko to, co dla nas zrobili, za wszystko to, co zrobili dla kinematografii.
To były czasy, kiedy zaczynał się neorealizm, kiedy zaczynał się Fellini, kiedy zaczynał się Bergman i tak dalej, i tak dalej.
Byłam na, yy, chciałam powiedzieć Krzywego Ryja, <laughs> na festiwalu szkolnictwa artystycznego w Poznaniu koleżanka mnie wzięła. I waletowałam gdzieś tam w, z kimś. No i takie życie było. Spotykaliśmy się z wszystkimi, między innymi byli chłopcy z szkoły filmowej z Łodzi. I Andrzej Munk, z którym się zaprzyjaźniłam potem na całe życie właściwie, jeden z najwspanialszych ludzi, jakich znałam w ogóle. Mówi, ty co będziesz robić po tej szkole architekturze wnętrz? A ja mówię, nie wiem, a przyjdź do filmu.
Mój brat studiował, Wiesław Rutowicz, w szkole filmowej. I tam dość często w Łodzi przychodzili do niego i Polański, i, i, i Sobociński, i Gruza. I mówili do mnie, słuchaj, ty się poświęć, ponieważ widzą, że ja mam dość duże zdolności organizacyjne, ty się poświęć pracy filmowej.
Moim uniwersytetem filmowym to były Popioły. Ja wtedy pracowałam jako asystent pana Jerzego Szeskiego, który zajmował się tam właściwie wojskiem i militaria robił, no ale oczywiście cały ten kulik szlacheckie, te kostiumy, to wszystko, to właśnie myśmy robili.
Mariusz Kuczyński.
Operator dźwięku do ponad pięćdziesięciu filmów fabularnych, dokumentalnych, wielce zasłużony do dubbingu, laureat Orła i czterech nagród w Gdyni. Był tam, gdzie rodziło się nowe polskie kino i nowe technologie dźwiękowe.
W środowisku się rozeszło, że jak ktoś miał coś ciekawego do zrobienia, to przychodził do mnie. Wszystko, co robiłem w życiu, jak, jak, jak mówiłem, starałem się robić, żeby, żeby to było po prostu bardzo dobre, no, żeby nikt nie mógł narzekać na to, co ja robię, bo, bo byłoby mi głupio po prostu. No.
Ja przede wszystkim sobie zyskiwałam chyba sympatię aktorów wszystkich, ponieważ ja zaczynałam projektowanie kostiumów od rozmowy z aktorem. Co lubi, czego by sobie życzył, jak to widzi, jaki kolor, bo to jest bardzo istotne, nawet wtedy, kiedy się robi czarno-biały film.
Zaczynałem jako dziennikarz filmowy, potem awansowałem do rangi krytyka filmowego, po czym pojawiła się telewizja i zaczął się program autorski, który trwał trzydzieści dwa lata w Starym Kinie. No ale już mnie to też jednocześnie też nudziło trochę, bo ciągle ten świecznik tu stał i ta kotara czerwona. I wtedy w siedemdziesiątym trzecim roku no, przekroczyłem barykadę no, na drugą stronę. Zresztą reżyseria zawsze była moim marzeniem.
Historyk kina, krytyk filmowy, reżyser, scenarzysta filmów dokumentalnych Stanisław Janicki.
Podsuwanie pomysłów dla sposobu realizacji konkretnych zdjęć dawało to, że człowiek uczestniczył nie tylko jako kierownik produkcji w, w, w danym przedsięwzięciu, tylko był też mój wkład, a ponieważ ten wkład się dość wielokrotnie powtarzał, więc no, tak samo jak przy filmie Pociąg, gdzie wymyśliliśmy wspólnie z operatorem Janem Laskowskim, żeby wy, wypożyczyć wagon kolejowy sypialny z Pafawagu z we Wrocławia i postawić go na hali zdjęciowej.
Trzy projektory stały z jednej strony, z drugiej i zależnie od tego świeciły na takie, przy, za oknami były takie plansze, szary, szary ten, że jak tam to światło padało, to oni widzieli jadący pociąg na tym. I stawał pan tak jak pan stoi, za pana stała ta plansza i ja miałem pana, że pan jedzie pociągiem.
Bareja był, mimo że był schorowany, no naprawdę, był to człowiek pogodny w gruncie rzeczy. To, to właśnie trudno o nim powiedzieć tak w całości. W każdym razie wspaniały, no, wspaniały z poczuciem humoru, bo inaczej nie mogło być, poza tym z poczuciem. Z poczuciem, co można zrobić. Znaczy nie chodziło o politykę w tym wypadku, tylko co można, co my możemy zrobić. Wspaniale się pracowało, to już teraz ta seria <laughs> z Kieślowskim, bo w końcu, w końcu zaczęło się od, od, yy, zaczęło się od dekalogu. No i potem już tak, potem polską część robiłam tej podwójnego życia, z Francuzami było. No i białego. Białego to, to cały był tu robiony tak. Nie, ale Kieślowski był, Kieślowski był, no, czuło się, że to jest ktoś, no, że, że to nie jest byle, byle jaka robota taka.
Drugi film taki, w którym byłem właściwie współtwórcą tego, to był W pustyni i w puszczy. No tutaj to mi minister, ówczesny minister Wiśniewski powiedział: słuchaj, daję ci wolną rękę, wybierz reżysera i dostaniesz pieniądze, żeby móc tego, ten film być, mógł być zrealizowany. Ani jednego zdjęcia w filmie W pustyni, w puszczy nie było, nie było realizowane w Polsce. Ani jedno, ani jedno ujęcie.
Kierownik produkcji, producent.
W Dyzmie Rybkowski. Bardzo dobrze się z nim pracowało, ja z nim dużo filmów zrobiłam. W każdym bądź razie on chorował już wtedy bardzo, bo to był jego ostatni w ogóle film. I mówi, słuchaj, ale musisz mi kostiumy zrobić takie jak z grosza, z malarstwa grosza, musisz, musisz wziąć wzór. Ja mówię, no jak ja mogę zrobić z grosza, ubrać na przykład hrabinę, czy tamten... Ja mówię, to jak ubiorę panienki lekkich obyczajów tam, które są w tej knajpie, gdzie on na mandolinie gra. No i zrobiłam po swojemu. Nie mogłam z nim skonsultować, ponieważ on był w Warszawie w szpitalu, a myśmy film przygotowywali w Łodzi. Rozmawiałam tylko z operatorem, to był Marek Nowicki i on mi przyznał rację. No oczywiście pierwszy dzień zdjęciowy, przychodzi na plan i przychodzi właśnie ta jedna z tych hrabin, to grała, nie pamiętam, Szykulska chyba i, Nie, nie, nie. Nie pamiętam już, które. W każdym bądź razie ubrane są w barwach bardzo stonowanych, tak jak tego, elegancko. A on mówi, coś ty mi tu zrobiła, ja mówiłem, że ja chcę mieć grosza na planie, a ty mi tutaj już... Pokłóciliśmy się strasznie, ale w końcu ja mówię, słuchaj, zamilknij i posłuchaj, co ja ci powiem. I, i powiedziałam mu właśnie swoje racje. I on tak się, a wiesz, że ty masz rację? <laughs> A ty masz rację? No i później po filmie, jak gdzieś czytałam jakiś wywiad z nim, no i a coś, z czego pan jest najbardziej zadowolony w, w filmie? On mówi, no z tego, że zagrał to Wilhelmi, to po pierwsze, a po drugie z kostiumów. <laughs>
W tej chwili jakby robię wszystko. To znaczy zarówno y, robię filmy, y, mam swój program telewizyjny w Kino Polska, y, mam swój felieton radiowy w R M F Classic, y, wyszła moja książka, y, zabieram się za następną i tak dalej. To ja tak trochę jestem taki człowiek orkiestra.
Kochani, za nami bardzo dobry rok dla środowiska filmowego, dla kinematografii. W, na festiwalu dorocznym naszym w Gdyni pokazało się bardzo wiele wybitnych, wspaniałych filmów. Za to Wam dziękujemy przede wszystkim. Również Stowarzyszenie Filmowców odniosło pewien sukces. Otworzyliśmy Dom Pracy Twórczej w Kazimierzu nad Wisłą. Serdecznie Was wszystkich zapraszamy do, do wyjazdów. Także życzę Wam, żeby przyszły rok nie był gorszy przynajmniej, a, a może jeszcze był lepszy.